Dla wierzących jest radosny czas, bo skończył swój bieg ksiądz Zbigniew. Ale ja myślę, że dla mniej wierzących jest dniem smutnym, bo odszedł człowiek skromny, człowiek, który nigdy nie patrzył na, na siebie, tylko patrzył na innych. Nie mówił zbytnio, co sam potrzebuje, ale zawsze się pytał, co my potrzebujemy.
Bo w tym samym dniu jeszcze odprawiał mszę tutaj w tej, bo, no, w katedrze. No i panie, pierwsza godzina w nocy człowiek odchodzi do życia wiecznego.
Wdzięczni jesteśmy. Wdzięczni jesteśmy Tobie, bracie Zbigniewie, za ten czas wspólny i za ten czas stanu wojennego, ta świątynia, która jest w sposób szczególny naznaczona Twoją obecnością, ale dla nas też i pewną świętością, bo tutaj w trudnych czasach ludzie Solidarności mogli w tej wieży się spotykać za Twoją zgodą i księdza biskupa Wentorza. Mogliśmy po prostu tu ci, którzy byli, wspólnie się zbierać, pomimo różnych zagrożeń.
Tak po ojcowsku napominał nas, jeżeli coś źle robiliśmy, ale też wypytywał, co robimy, w którym kierunku idziemy i jak zmierza ten kraj. Myślę, że to ten czas tych rozmów też był inspiracją do tych modlitw za ojczyznę, bo ksiądz Zbigniew widział to, co się dzieje w Polsce, jak bardzo te nasze obyczaje się zmieniają. To go niepokoiło, bo widział, że to idzie w złym kierunku i dlatego to powierzał Bogu.
Ty wiesz, jak bardzo wiele po prostu wycierpiałeś z tego powodu. Ale wtedy, kiedy nastał czas nowy, nowe, jak to mówią, prze, przebudzenie Polski, nowa szansa, wtedy stanąłeś właśnie przy ludziach Solidarności i doskonale rozumiałeś nasze potrzeby ludzi pracy.
W latach osiemdziesiątych kościoły były takim parasolem na organizowanie różnych spotkań i imprez związanych z, no, z różnymi wydarzeniami <clears throat> patriotycznymi, religijnymi. Tego nie można było robić w oficjalnych placówkach kulturalnych, tylko urządzaliśmy to w kościołach. I jednym z takich kościołów, w którym najwięcej odbywało się spotkań i imprez, był Kościół Świętego Mikołaja, którego proboszczem właśnie był ksiądz Powada.
W tym miejscu tak wielokrotnie mogliśmy się tutaj budować Twoim słowem głoszonych w mszach za ojczyznę. I za to Ci serdecznie dziękujemy.
No szkoda, że to była ostatnia msza za ojczyznę w, w wykonaniu księdza Zbigniewa, bo zawsze to wnosiło w naszą duchowość tako, takie wzmocnienie.
To też żal, że już ksiądz Zbigniew nie przyjdzie do nas na te święta, czy Bożego Narodzenia, czy Wielkanocne, gdzie zawsze nam robił taką krótką rekolekcję, gdzie pokazywał, gdzie powinna stać Solidarność i w którym kierunku zdążać. I to, to będzie najbardziej brakować.
Jeszcze tydzień temu, przed mszą za ojczyznę, kiedy spytałeś mnie, czy nie będę za ostro agitował do wyborów, a ja odpowiedziałem, że o wyborach nie mam żadnej intencji. Powiedziałeś, dobrze, skoro tak, to ja coś powiem. I po mszy zaprosiłeś nas na następną, już po wakacjach, we wrześniu. I przyjdziemy na tę mszę za ojczyznę, za Polskę, z naszym biało-czerwonym wkładem w mozaikę europejską, bo Ty tu będziesz.
Zima osiemdziesiątego czwartego roku, styczeń. Ja jestem świeżo po wyjściu z więzienia. I razem z kolegami postanawiamy założyć duszpasterstwo ludzi pracy. I nasze kroki w sposób naturalny skierowały się do parafii Opatrzności Bożej. Tam bowiem mieścił się Społeczny Komitet Pomocy Więzionym Internowanym. Tam działał świętej pamięci ksiądz Józef Sanak. No i na wizytacji biskupiej księdza kardynała Macharskiego zgłosiliśmy taką propozycję i ku naszemu zaskoczeniu spotkaliśmy się z odmową i to dość zdecydowaną. Ksiądz kardynał powiedział, że on nie przewiduje chowania pod kapelusz kardynalski działalności politycznej Solidarności Podziemnej i na to się nie godzi. Wyszliśmy z domu parafialnego na Plac Opatrzności Bożej. Spojrzeliśmy po sobie i wtedy Andrzej Grajewski powiedział: słuchajcie, chodźmy za rzekę, tam jest inna diecezja, jest nowy proboszcz, młody, może on nas przyjmie. No i przyszliśmy tutaj do dzisiejszej katedry, do kościoła wtedy świętego Mikołaja. Mimo wieczornej pory otworzono nam. Ksiądz Zbigniew był bardzo zaskoczony, ale po wysłuchaniu naszych racji przy nas chwycił za telefon, zadzwonił do wtedy jeszcze już nieżyjącego księdza ordynariusza biskupa katowickiego Herberta Bednorza i ten zgodził się na to. I w ten sposób tak narodziło się duszpasterstwo ludzi pracy.
Raz w miesiącu przychodziliśmy, różni ludzie przychodzili, szpiedzy też, proszę pana, bo ich nie brakowało, ale ksiądz Powada był zawsze gościnny, spokojny. No i proszę pana, w osiemdziesiątym drugim roku, proszę pana, zmarł mi syn, który miał szesnaście, siedemnaście lat.
Proszę pana, było ciężko wtedy sprawa pogrzebu. Zresztą pan sobie wyobraża w takim wieku stracić syna, który najlepiej się zapowiadał. No, był po prostu utalentowanym człowiekiem. No ale to wszystko się odbyło w ciągu, że tak powiem, do tygodnia. No i pogrzeb. Potem sprawa po prostu pogrzebu. Ksiądz Powada bardzo nam w tym pomógł.
Pierwsze spotkania, które odbywały się i poznaliśmy księdza Powadę, były spotkania na plebanii. I tam zawsze był otwarty na nasze, nie tylko dla nas były otwarte drzwi, ale również na, nasz, na nasze pomysły. Jak żeśmy tam coś sugerowali czy proponowali, czasem tam delikatnie mówił, że może, może troszkę inaczej, ale tak generalnie to nas popierał życzliwością taką, że a równocześnie robił to bardzo delikatnie. Nie była to jakaś ingerencja w naszą działalność, tylko właśnie taka aprobata, ale równocześnie takie, bym powiedziała, czuwanie z lotu ptaka.
Nawoływał, by zło dobrem zwyciężać. Nie poddawać mu się, ale je zwyciężać. Dobrem. Nie jest to sprawa prosta, ale Ty się tego podjąłeś i realizowałeś przez trzydzieści sześć lat, do samej swojej śmierci.
W takim dużym zaangażowaniu się w duszpasterstwo ludzi pracy i ludzi Solidarności. I tutaj ksiądz Zbigniew o wyraźnych przekonaniach miał zawsze swój kościół, swój dom otwarty dla tego duszpasterstwa.
S B usiłował rozbić to duszpasterstwo, próbował zastraszyć księdza proboszcza. On się nie dawał. Prawda? Był, nawet muszę powiedzieć, że doszło do zdumiewającej korespondencji. E, wtedy się to nazywał Wojewódzki Urząd Spraw Wewnętrznych, który napisał skargę pisemną do kurii diecezjalnej w Katowicach na niewłaściwe zachowanie proboszcza świętego Mikołaja, księdza Powady, który w czasie rozmów z funkcjonariuszami używa słów e, e, powszechnie uważanych za obraźliwe. Nie dał się złamać. Kiedy przychodzili tutaj do niego na rozmowy, tak zwane rozmowy funkcjonariuszy S B, miał taki obyczaj, że nigdy nie pozwalał im siadać i wszystkie rozmowy toczyły się na stojąco. To był jego sposób na skracanie czasu poświęconego tym rozmowom.
Wokół księdza Zbigniewa zostali zainstalowani tajni współpracownicy, którzy donosili, z kim się spotyka, o, o czym rozmawia przez telefon, kto do niego przychodzi, jakie rachunki płaci.
Oprócz tego Służba Bezpieczeństwa postanowiła księdza Zbigniewa zwerbować na tajnego współpracownika. Ksiądz Zbigniew dowiedział się o tym dopiero po, po latach i może to i dobrze, bo znając jego temperament, byłaby wielka awantura na plebanii, gdzie przychodził do niego pewien funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, próbujący naciągnąć go na, na rozmowy, na zwierzenia. Ksiądz opowiadał, że za każdym razem takie spotkania kończyły się awanturą i wypraszaniem funkcjonariusza z kancelarii parafialnej. Są na to dowody, bo szczęśliwie akta kandydata na tajnego współpracownika ocalały i są w tej chwili w archiwach I P N u i można tam przeczytać faktycznie relację funkcjonariusza, który skarży się, że ksiądz Zbigniew Powada jest wobec niego niegrzeczny, jest nieprzejednany i na koniec ta teczka kończy się laurką właściwie dla księdza Zbigniewa. Funkcjonariusz występuje do swoich przełożonych o odstąpienie od werbunku księdza Zbigniewa z powodu jego nieprzejednanej antysocjalistycznej postawy.
Często jeździłem z nim samochodem, bo byłem chorążym sztandaru, no i ze sztandarem jeździli. Zawsze był serdeczny, taki wyrozumiały, no i, no i dał się po prostu lubić i nie można było słowa powiedzieć o nim najmniejszego z tego. To był po prostu wzór do naśladowania.
W osiemdziesiątym ósmym roku w jesieni, to jeszcze było przed rozmowami przy Okrągłym Stole, Solidarność postanowiła ujawnić swoje niejawne struktury. I w każdym regionie, w tym na Podbeskidziu, zostały powołane takie tymczasowe władze Solidarności. Ja również do, zostałem poproszony o udział w tym gronie. I wtedy, proszę sobie wyobrazić, spotkania tego grona, oczywiście one były nielegalne, myśmy tego nie ujawniali, dzięki księdzu Powadzie odbywały się tu na tej wieży katedralnej. Tam jest u góry taka salka nad, nad organami i tam spotkała się ta jeszcze podziemna, ale już ujawniona Solidarność.
Oczywiście to nie skończyło przygody księdza Zbigniewa z funkcjonariuszami S B. Założono mu sprawę operacyjną. Był cały czas nadal inwigilowany, represjonowany również. Te represje miały różnoraki charakter. Czasem nie mógł dostać zgody na jakieś materiały budowlane konieczne do, do remontu. Czasem miał kłopoty z paszportem. Takim symbolicznym przykładem, jak esbecja potrafiła uprzykrzyć księdzu Zbigniewowi życie, był jego wyjazd na pierwszą pielgrzymkę do Rzymu po zakończeniu stanu wojennego. Już na granicy polsko-czechosłowackiej został zabrany do osobistej rewizji upokarzającej. Esbecy nie zawahali się, przetrzepując jego bagaż praktycznie do dna, nie zawahali się również grzebać w komunikantach, żeby znaleźć tam, nie wiem, grypsy.
Przyszedł na spotkanie do księdza Wolczyka w Katowicach. Ja też tam byłem.
I spotkaliśmy się tam ze sługą Bożym, księdzem Franciszkiem Blachnickim. Z Bielska Jastrzębia przyjechał wieczorem na to spotkanie. I potem pamiętamy wszyscy, ile razy prowadził młodzież, rekolekcje młodzieżowe tu, niedaleko w Jaworzu. To było jego jakby sioło duszpasterskie podczas wakacji.
Ksiądz Powada emanował taką dobrocią, życzliwością i, i zawsze był otwarty na, na to, żeby pomagać. Jeszcze mam takie, też znowu dygresja, ale bardzo ważna. W stanie wojennym pamiętam, spotykaliśmy się tam czasem prywatnie w, w zakrystii, rozmawialiśmy i pamiętam, podszedł kiedyś do mnie i mówi tak: dziewczyny, powiedzcie, z czego wy żyjecie? To był czas, kiedy nasi mężowie gdzieś tam byli internowani czy aresztowani, nie mieliśmy regularnych pensji, dochodów i to było jego takie, taki odruch, takiego właśnie współczucia, a równocześnie zaradzenia, bo to za każdym pytaniem potem nie, to pytanie nie pozostawało bez odpowiedzi, prawda? Czy bez, za sobą niosło jakąś pomoc.
I czuliśmy tą wspólnotę myśli i ducha. I za to Ci dziękujemy.
Z katedry zawsze wyjeżdżał autobus pielgrzymów na pielgrzymkę do Piekar Śląskich, do Matki Bożej Sprawiedliwości i Miłości Społecznej. Tutaj to jego, ta jego miłość do ludzi pracy również wyrażała się w tym pielgrzymowaniu tam, gdzie papież Jan Paweł drugi jako jeszcze kardynał Karol Wojtyła, sam o tym powiedział, uczył się mówić do ludzi pracy.
Bogu dziękujemy za, je, za takiego właśnie kapłana, który nie zapominał, że duszą kapłaństwa jest ożywczą mocą i znakiem rozpoznawczym właśnie tego wszystkiego jest miłość.
Ksiądz Zbyszek był dla mnie starszym bratem. Był prawie w wieku mojego starszego brata, którego mam w Poznaniu, ale księdza Zbyszka miałem tu na co dzień. Naprawdę na co dzień. Bardzo często dzwonił do mnie, ja do niego. Spotykaliśmy się, rozmawialiśmy o, o polityce.
oświetlonej światłem Ewangelii. To taka musi być polityka, inaczej ona jest bez sensu.
I zawsze był taki do tego, mówił, pani Elu, <laughs> no damy radę. Czasem ja panikowałam, czasem on, ale tak generalnie to bardzo dobrze nam się współpracowało. I jak ostatnio byłam w katedrze, jak był pogrzeb, to między innymi przypominałam sobie te czasy, kiedy tam trzeba było latać po dachu, po strychu, różne rzeczy uzgadniać, trudne decyzje podejmować. I
Myślę, że gdyby nie osoba, nie duchowość księdza Powady, to nie byłoby dzisiaj katedry w Świętym Mikołaju i nie byłoby tej wspaniałej uroczystości pogrzebowej, w czasie której wysłuchaliśmy listu prezydenta i zobaczyliśmy, jak świętej pamięci ksiądz Zbigniew został odznaczony pośmiertnie Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski.
Wspierał prześladowanych, dodawał odwagi, zachęcał do aktywności. Pod jego kierunkiem bielska Fara stała się przestrzenią niezależnej myśli i kultury.
Nie zapominając o swojej pracy duszpasterskiej, bo wielu ludzi dzięki niemu dalekich od Kościoła do niego się zbliżyło, chrzciło dzieci, posyłało do pierwszej komunii, potem do bierzmowania. Krzepił ducha i tego osobistego, pomagając nam utrzymywać łączność z Panem Bogiem, jak i tego niepodległościowego, pozwalając szybciej i y, łatwiej doczekać niepodległości Polski.
Był bardzo skromnym, ale bardzo życzliwym człowiekiem. Ale też jeśli chodzi o sprawy ojczyzny, sprawy wiary, był jednoznaczny i, i tym nam zawsze imponował. Wspaniały człowiek. Już go wśród nas nie ma, ale myślę, że patrzy na nas z góry i dodaje nam siły i otuchy. A osobiście był przyjacielem naszej rodziny. To tym bardziej nam jest dzisiaj smutno, ale wiemy, wierzymy głęboko, że, że jest w domu Ojca.
Zbyszek również uczestniczył w pielgrzymkach ludzi pracy, które zawsze odbywają się w trzecią niedzielę września. Tę pracę, można powiedzieć, kontynuuję i, i to chciałbym także zachować Mając jego w pamięci, człowieka odważnego, człowieka o wyraźnych poglądach, miłującego ojczyznę, zatroskanego o także przyszłość, na jakich wartościach ma ta przyszłość być budowana, to chciałbym tutaj też kontynuować to jego zaangażowanie.
Ślad, który pozostaje w tej świątyni, ten witraż tutaj, księdza Jerzego Popiełuszki. Tak bardzo się z tą osobą utożsamiałeś i kiedyś zaproponowałeś nam, ludziom Podbeskidzkiej Solidarności, abyśmy ten ślad tutaj zostawili. Tak, ksiądz Jerzy zapłacił cenę najwyższą, ale ty płaciłeś tą cenę przywiązania do wiary, przywiązania do wartości, ale przede wszystkim do ludzi prostych. I za to ci dziękujemy. Żegnam Cię, drogi przyjacielu, drogi bracie w wierze, także w tej wspólnocie ekumenicznej, którą utworzyliśmy. Słowami Jezusa Chrystusa z kazania na górze. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni.
Ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego, ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Wierzę Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny.
Będzie we wrześniu czekał na nas w katedrze. I przyjdziemy.
Walczyliśmy w jakiś sposób, każdy na odcinku swoim, o wolność. Chcemy nadal trwać solidarnie w jednym, ale spoiwem niech będzie w naszym, waszym życiu i nas wszystkich miłość.